Cracow Fashion Week jest już poważnym konkurentem dla podobnych wydarzeń w Łodzi i Warszawie. Głównym organizatorem są Szkoły Artystycznego Projektowania Ubioru. Podczas tego wyjątkowego tygodnia każdy fashionista może wziąć udział w wykładach, prelekcjach, pokazach i wernisażach. W tym roku po raz piąty imprezę otworzył Kraków Fashion Awards. Nie zabrakło gwiazd, awangardowych projektów ani artystycznej bohemy Krakowa. Nagrodę główną zdobył Michał Wójcik, którego damsko-męska kolekcja Malcontent była inspirowana filmami Pasoliniego oraz teledyskami grupy Scissor Sisters.
Jak zwykle indywidualność, dobry gust i indywidualność, oryginalność.
W poniedziałek w siedzibie SAP-u odbył się wykład Doroty Wróblewskiej. Założycielka pierwszego showroomu w Polsce i uznany autorytet w branży modowej wygłosiła wykład o tym, jak odnieść sukces w świecie mody. Pani Dorota od razu nawiązała kontakt z liczną publicznością, a następnie zaczęła dzielić się z nią własnymi doświadczeniami. Motywowała zgromadzonych, nawołując do wiary we własne marzenia oraz do odwagi w ich realizowaniu.
Dzisiejszy wykład mówił o tym, że warto odnieść sukces, warto marzyć, warto mieć plan, warto mieć swój cel i trzeba go konsekwentnie tylko realizować, czyli był o tym, że udaje się pod warunkiem, że bardzo chcemy, dążymy do tego i pamiętamy o tym.
Tygodniowi mody towarzyszą również wystawy fotografii. Na pierwszym piętrze Empiku przy Rynku Głównym można zobaczyć pracę studentów Szkoły Kreatywnej Fotografii Young Fashion Photographers. Piętro wyżej wiszą prace Tytusa Kondrackiego zatytułowane Za kulisami mody. Cracow Fashion Week potrwa do niedzieli 24 marca.